Cześć Wam. Dzisiaj film na temat Dave'a Ramseya, programu, który nazywa się Seven Baby Steps. To jest program, który składa się z siedmiu kroków. Kim jest Dave Ramsey, to ja opowiadać tutaj nie będę. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to powiem bardzo krótko, że to jest osoba bardzo znana z um, pomocy przy wyjściu z problemów finansowych. Jest też taką osobą bardzo medialną i on też pomaga zarządzać takim budżetem domowym. W każdym razie opracował program, który nazywa się Seven Baby Steps, a siedem kroków, które poczynając od pierwszego, idąc po kolei, mają nam zapewnić wolność finansową. Ja przedstawię te kroki jakby w kontekście też naszych polskich warunków, co i jak możemy zrobić z tym. I zobaczymy, czy rzeczywiście jest tak, jak gwarantuje, gwarantuje Dave, że na końcu osiągniemy tą wolność finansową i czy to w ogóle jest możliwe na naszym polskim padole. No to słuchajcie, pierwszy krok, który on mówi, żeby wykonać, i tu pamiętamy, że to jest jakby hierarchia ważności, czyli idziemy od pierwszego, nie przeskakujemy dalej. To jest fundusz awaryjny, nazwijmy go poduszka. On to trochę o tym mówi jako Starter Emergency Fund. I on proponuje tysiąc dolarów. I ja tu nie będę jakby bawić się przewalutowania i tak dalej. I powiem Wam, że na moje, na mój rozum fundusz awaryjny powinien wynosić dwa tysiące złotych. Dlaczego? Znaczy wydaje mi się, że to jest sytuacja taka najwygodniejsza. Oczywiście tysiąc złotych jak ktoś ma, to już też jest spoko kwota. No ale wyobraźmy sobie, że jakiś sprzęt domowy się psuje, czy na przykład samochód. tysiąc złotych wydaje mi się wtedy kwotą dosyć niską. dwa tysiące a zapewni nam pewną płynność w załatwieniu jakiegoś problemu, który wydarzy się nagle. No więc on um, sugeruje właśnie taki emergency fund w formie albo koperty, albo mm, gdzieś na, na koncie o danej wartości. U nich to jest tysiąc dolarów, ja proponuję dwa tysiące, a patrząc jakby głównie po sobie. Drugi krok, czyli jeżeli już mamy fundusz awaryjny o wartości dwóch tysięcy, przechodzimy do kroku drugiego. I co to jest? Drugi krok to jest spłata wszystkich zadłużeń oprócz kredytu hipotecznego. Czyli piszemy spłata zadłużeń Z wyłączeniem oprócz hipoteki. I co on tu ma na myśli? On ma tu na myśli karty kredytowe, różnego rodzaju kredyty, chwilówki, wszystko to, co musieliśmy brać, żeby nagle jakąś sytuację podreperować. I myślę tu też o takich innych sytuacjach, na przykład um, kredyt na wakacje. No, no, no jest dużo ludzi, którzy bierze takie kredyty i, i tutaj też myślę o tego typu zadłużeniach, więc wszystkie zadłużenia, łącznie z kartami kredytowymi, debetowymi, oprócz hipoteki, w tym punkcie spłacamy. On tu proponuje e, snowball method i to jest metoda e, spłacania e, długu od zadłużenia najmniejszego i powolutku likwidujemy jedno po drugim. I ja Wam powiem, jeżeli chodzi w ogóle o spłatę zadłużeń, to jest trochę dłuższy temat, bo jest kilka różnych metod, czyli on Wam proponuje coś, co szybko zobaczycie, czyli bierzecie się na przykład za kartę kredytową, która ma najmniejsze oprocentowanie i najszybciej ją spłacacie. Ja myślę, że ta metoda jest całkiem spoko, bo po pierwsze będziecie mieli jeden temat z głowy, jeżeli na przykład macie dwie karty kredytowe, tak? A dwa, szybko zobaczycie efekt i poczujecie ulgę, dostajecie takiego zastrzyku trochę energii i siły na kolejny krok. Więc ta metoda też jest spoko. Jest druga metoda, która jest bardziej ekonomiczna, no bo ona polega na spłacie um, kredytu zadłużenia o największym oprocentowaniu, czyli jakby ona wychodzi z założenia, że tracicie najmniej, bo najszybciej chcecie ją spłacić. W każdym bądź razie drugi krok to jest spłata zadłużeń i ja na przykład w tym miejscu mam kartę debetową, która ma roczną spłatę chyba około trzydziestu złotych. To nie są jakieś duże pieniądze w skali roku, ale szczerze mówiąc chciałabym mieć to z głowy. Ja już innych zadłużeń nie mam, no bo mam jeszcze hipotekę, która tutaj jest wyłączona. I u mnie to jest tyle, bo kart kredytowych póki co nie mam zamiaru brać oraz innych kredytów. Więc ja na przykład jestem już w tym drugim punkcie, w trakcie drugiego punktu, bo mam niedługo plan zamknąć właśnie tą kartę debetową, która nie jest potrzebna. Te pieniądze na spłatę tej karty już mam, więc dwójka u mnie jest ogarnięta. W trzecim punkcie Dave proponuje odłożenie na trzy do sześciu miesięcy na życie plus opłaty.
I co to znaczy? Przypuśćmy, że jesteście parą, która ma dzieci. trzy do sześciu miesięcy na opłaty i życie to jest przy założeniu najgorszej sytuacji, że obydwoje tracicie pracę. Ile potrzebujecie na życie i opłaty, nie na przyjemności, nie na wyjazdy, na życie i opłaty, czyli taki bardzo basic plan, żeby przeżyć do sześciu miesięcy. Jeżeli na przykład potrzebujecie sześciu tysięcy miesięcznie, to w tym punkcie musicie mieć trzydzieści sześć tysięcy na osobnym koncie jako taki fundusz, który pozwoli Wam się zabezpieczyć. To jest taka duża poduszka finansowa, zabezpieczyć, że jeżeli coś się wykopie, tak, jednemu z Was praca, może drugiemu naraz, no są różne sytuacje, to będziecie mieli za co opłacić rachunki i przeżyć. I trzeci punkt, dla każdego może być to inna kwota. Tutaj trzeba obliczyć po prostu, jakie macie opłaty, ile płacicie za jedzenie a, i jaka to jest kwota, pomnożyć przez sześć, tu Wam wyjdzie. Czwarty punkt. A Dave tutaj proponuje emeryturę. I to jest punkt, który będziecie robić symultanicznie z kilkoma innymi, które będą dalej. Dave mówi, odkładaj piętnaście procent swojego przychodu, przychodu na konto oszczędnościowe emerytalne. Ja tu jakby nie będę Wam mówić o kontach, które są um, dedykowanych na emeryturę przyszłą, tak? Ja tu mówię tylko o takim e, domowym sposobie, czyli miesięcznie piętnaście procent swojego dochodu pchamy na zupełnie osobne konto oszczędnościowe i tam sobie co miesiąc odkładamy jakąś kwotę. Ja na przykład nie znam się na kontach emerytalnych, ja nie wiem, czy one do końca są dobrym pomysłem, biorąc pod uwagę na przykład opłaty za prowadzenie i tak dalej. Więc ja jestem za takim rozwiązaniem, jakby jeżeli chcesz kasę, to sobie ją odłóż tam. <laughs> Więc ten czwarty punkt będziemy prowadzić razem z kilkoma innymi, no bo to już jest na stałe jakby aż do emerytury piętnaście procent będziemy odkładać. Czy to jest dobry w ogóle pomysł? No myślę, że to jest świetny pomysł, tak szczerze mówiąc, no bo teraz te estymacje dotyczące emerytury no nie wyglądają za różowo. Ja mając czterdzieści lat nie wiem, czy będę miała emeryturę w ogóle, bardzo wątpię, więc jeżeli tutaj się jakby nie zabezpieczymy, no to zostaniemy z taką, nie wiem, no w najlepszym wypadku kwotą typu tysiąc złotych na przeżycie. E, słaba sytuacja. Także uważam, że czwarty punkt jest bardzo ważny i jego prowadzimy razem z, z punktem piątym symultanicznie. Zachowaj kasę, czyli zrób oszczędności Na mm, College Fund. To, to inaczej na studia dla dzieci. No i tu najlepiej widać te różnice jakby w systemie edukacyjnym w samych Stanach i w Polsce, no bo dla nich jakby te pożyczki związane z pójściem dziecka na studia, no to jest coś, co obciąża na wiele lat. Tam człowiek młody startuje w takie życie dorosłe już z kredytem i bardzo często mu, musi go spłacać latami. Te programy jakby Students Loans um, Forgiveness, czyli takie wybaczenie, anulowanie tych um, kredytów istnieją, ale one no, bardzo rzadko się przytrafia sytuacja, że one są, że tak powiem, wybaczane, e, więc tam człowiek już młody startuje z kredytem. Jak to u nas wygląda? Szczerze mówiąc, ja bardzo poważnie myślę o tym punkcie, ale w takiej troszkę innej kwestii, bo mając dziecko jestem świadoma, że on niekoniecznie może pójść na studia w mieście, w którym ja żyję. I teraz jeżeli chciałabym mu pomóc przez pierwsze lata, e, myślę o samych kosztach najmu mieszkania, to może być katastrofa, tak? Możemy po prostu nie podołać. W tym momencie jest to bardzo droga sprawa, żeby dzieciak na studiach, jeszcze młody człowiek, idąc na studia, wynajmował sam mieszkanie, wręcz nie, niemożliwe, więc bardzo często ci młodzi ludzie w kilka osób wynajmują mieszkanie, płacą tysiąc złotych za pokój. No a gdzie jeszcze jakieś jedzenie do tego, gdzie jakieś materiały, więc nie każdy może też sobie pozwolić na pracowanie w trakcie. Więc yy, ja tutaj myślę, że ten punkt jest bardzo fajny, on jest bardzo przydatny, jeżeli ma się dzieci. To jest dobra sprawa odkładać na oddzielne subkonto, które będzie na przykład się nazywać przyszłość dziecka, nie wiem, kasa na przyszłość, może na studia, tak. Ja tu myślę jakby o studiach dla, dla mojego dziecka, on jest jeszcze mały, więc myślę, że to może się bardzo przydać. Więc on pro, jakby proponuje um, odłożyć te pieniądze na studia, w takim kontekście u nich jakby płatnych studiów. Ja proponuję odłożyć te pieniądze, pieniądze w kontekście wyjazdu dziecka na studia i pomocy mu po prostu przez pierwsze lata. Każdy ma inny, jakby inny stosunek do tego. Ja sama dostałam pomoc od rodziców idąc na studia i dopiero później zaczęłam pracować, będąc na studiach. I wiem, że no bez tego nie dałabym rady, ale no kiedyś te finanse były inne. Ja pamiętam, że ja wynajmowałam kawalerkę za siedemset złotych. No, <laughs> myślę, że taka sytuacja jest już niespotykana. <laughs> Słuchajcie, punkt szósty, czyli spłać kredyt hipoteczny. Ja myślę w ogóle, że ten punkt jest super. Tak sobie myślę, że niedługo chciałabym dojść do tego punktu, gdzie się sfokusuję, jakby żeby spłacić to, bo jeszcze mi kilka lat zostało. Chciałabym bardzo mieć to z głowy, ale jak tak sobie myślę o takiej przeciętnej rodzinie, czy to jest w ogóle możliwe?
Ludzie mają po trzydzieści lat spłaty kredytu hipotecznego i myślę, że ja bym tutaj zastosowała taką trochę furtkę, bo nie u każdego ta spłata kredytu hipotecznego będzie możliwa do wykonania, ale nadpłata kredytu może być już możliwa. Wtedy by nam spadły odsetki, więc myślę, że tutaj trzeba by po prostu zobaczyć z bankiem, jakie mamy możliwości, czy nadpłata kredytu, czy spłata kredytu, czy kwota jakaś wlana jakby na ten kredyt by nam pomogła, czy zaszkodziła. Więc tu jest dużo, dużo pytań. Mi się marzy spłata kredytu hipotecznego, myślę o tym, ale ja jeszcze jestem gdzieś w punkcie Dave'ego Ramseya między trzy a cztery, więc nie jestem jeszcze w tym momencie, bardzo bym chciała. Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale myślę, że to byłby wielki kamień z serca spadł, <laughs> jeżeli bym miała zapłacony kredyt hipoteczny. Byłoby super, więc ja sobie gdzieś tam osobiście o tym myślę. Ostatni punkt to jest zbuduj, hmm, buduj swoją pomyślność i, i dawaj. No ja bym tu powiedziała raczej e, zbuduj dobrobyt. Boże, zabrakło mi słowa. I dawaj. Tu chodzi o takie bardzo charytatywne um, akcje. Tylko powiem Wam tak, Dave Ramsey należy do kościoła ewangelickiego. Dla nich to jest big deal. E, jakby bycie hojnym i dzielenie się z innymi to jest jakby część tej infrastruktury. Um, ja nigdy nie byłam w takim momencie, że miałam spłacone wszystko i pieniądze, które mi zostawały, mogłam po prostu dla siebie e, odkładać, więc może jak będę już w dobrobycie, <laughs> będę bardziej hojną osobą. Jestem teraz w momencie, gdzie no bardzo przyglądam się pieniądzom i jeżeli mogę coś komuś przelać, to to robię, ale i tutaj chodzi chyba mu o takie trochę większe kwoty i e, kiedyś słyszałam w jakiejś e, audycji, on mówił o trzydziestu procentach tego inkomu. E, myślę, że to jest kwestia bardzo indywidualna, jeżeli chodzi o um, dzielenie się. No bo jeżeli nie jesteście w tym momencie, że macie wszystko spłacone, nie macie już żadnych zadłużeń i tak dalej, no to może jest głowa na tyle, jakby ma tyle w przestrzeni w głowie człowiek, że może myśleć o takich rzeczach. Ja na przykład jeszcze nie jestem w tym miejscu i próbuję jakby związać wszystko, żeby wszystko działało, więc ja w tym miejscu jeszcze nie jestem. Mam nadzieję, że kiedyś będę. Chciałabym być taką hojną osobą, która się dzieli, ale muszę mieć jeszcze z czego. <laughs> Więc to jest jakby taki siedmio, e, Stopniowy program Dave'a Ramseya, który ma doprowadzić się do dobrobytu, a nawet ukuł taki claim, że do bycia milionerem. Czy to jest możliwe? Tak. A mówię to na podstawie osób, które on zaprasza do studia i które mówią, jaką mają drogę. I bardzo często one mówią na przykład, że spłata hipoteki zajęła nam pięć lat, spłata hipoteki zajęła tyle i tyle. One mówią też o takich rzeczach jak takie odrzucenie, kiedy decydujecie się na przykład na taki jeden z większych kroków. No powiedzmy, no to nie będzie ta hipoteka, no to stawiacie jakby się w obliczu oceny środowiska dookoła, zaraz wam każdy ma jakąś opinię na ten temat, czy to ma sens, czy nie ma sensu. Lepiej teraz żyć, złapać to życie, po prostu się cieszyć i biec nago przez łąkę. Nie, słuchajcie, każdy ma jakby inny pogląd na ten temat. Ja uważam, że wolność zaczyna się dopiero w tym punkcie. I ja jeszcze nie czuję się osobą wolną, bo mam kredyt hipoteczny, chciałabym nią być i uważam, że ten program ma dużo sensu. Po przełożeniu jakby na nasze warunki, na nasze życie, to nie wszystko się sprawdzi, tak? Może ten spłata kredytu hipotecznego u mnie potrwać na przykład dwa lata krócej niż sam kredyt, ale może warto, tak? To wszystko chodzi o przeliczenie tego, czy warto całość kwoty jakby na studia dla dziecka okładać? Może nie, ale może jakąś niedużą kwotę miesięcznie, żeby mu później pomóc, na przykład z wynajmem. Kiedy dzieci są małe, łatwiej później taki bufor sobie stworzyć. No, pewnie, czy tutaj konto oszczędnościowe dla emerytów, czy jakieś specjalne emerytalne konto, nie wiem, to wszystko zależy, ale wydaje mi się, że ten plan ma ręce i nogi, no bo on zakłada się na takim bezpieczeństwie, gdzie macie te pierwsze punkty, to jest taki, taka poduszka awaryjna. No to jeżeli jakiś fuck up będzie po drodze, no bo to jest życie, to te punkty potrwają x lat, tak? To, to nie będzie szybki proces. Więc a jeżeli coś, jakiś fuck up będzie po drodze, będziecie mieć poduszkę awaryjną. Pierwszą tą małą, na przykład dwa tysiące, druga ta na trzy do sześciu miesięcy życia. I będziecie już do przodu więcej niż większość, niż większość Polaków. No bo ludzie nie myślą o takich rzeczach, że może się coś skopać, a przecież są sytuacje, że nie dość, że u nas się skopie, to jeszcze o współmałżonka, jeszcze coś się dzieje, no nieszczęścia chodzą parami. Wydaje mi się, że to ma dużo sensu i ja staram się sobie na przykład ten plan dostosować do siebie i chciałabym dojść do tego szóstego punktu. Dla mnie szósty punkt, czyli ta spłata kredytu hipotecznego, to jest już pełnia szczęścia. Powiem Wam szczerze, bo kwota, jaką oddaję na kredyt hipoteczny i wyobrażam sobie, że później tą kwotę będę miała na to, na co chcę, a no to jest ekstra. To jest ekstra, to, to jest takie moje finansowe marzenie. A więc ja sobie przekładam to na swój język. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy to ma sens dla nas, um, czy, czy to ten program ma sens tylko dla ludzi, nie wiem, w Stanach, dla Amerykanów, którzy mają właśnie x kart kredytowych, te students loan, medical health loan i tak dalej. Um, Ja myślę, że to jest jakiś plan. Można go sobie od jednego do siedmiu zapisać i zobaczyć, co się wyciągnie. Może w pierwszym punkcie nie chcecie dwóch tysięcy poduszki, ale na przykład tysiąc. A może nie zależy Wam na koncie emerytalnym, może w ogóle go zmodyfikować. Nie wiem, no, ludzie mają różne priorytety. A więc dajcie znać, co myślicie. Pa!